Zapraszam Cię dzisiaj do wspólnego przygotowania ciasta francuskiego w dwóch sposobach. Zrobimy na słodko i na wytrawnie, także mam nadzieję, że przypadnie Ci do gustu ten przepis, a my się zabieramy do roboty. Nasze przygotowania możemy rozpocząć od włączenia piekarnika, ponieważ same przygotowania ciasta zajmą nam bardzo mało czasu, także zaczynamy. Nasze przygotowanie rozpoczniemy od przygotowania ciasta. Dużego ciasta. Ciasto dzielimy na połowę. Mniej więcej <laughs> tej samej wielkości połowy. Teraz tak, wersję słodka to będą rurki z budyniem waniliowym. Wersja na wytrawnie będą to pizzerynki takie z a la pizza, pizzerynki po prostu. Pierwsza wersja to będzie ciasto na słodko, czy pierwsza wersja słodka to będą rurki z budyniem. Druga wersja to będą po prostu pizzerinki. Także zaczynamy od pizzerynek. Część ciasta francuskiego, która posłuży nam do słodkiego wypieku, na razie schowam do lodówki. I teraz tak, jeżeli chodzi o nasz sos, ja wykorzystam sos Mutti. To jest sos z grillowanymi warzywami, więc ja już w moim przypadku nie muszę dodawać żadnych warzyw do sosu. Natomiast jeżeli chcecie, możecie śmiało dodać na przykład pieczarki, cebulę, na co macie tylko ochotę. Staram się zrobić tak, żeby to, co będzie na samym końcu, tutaj był tylko sam sos pomidorowy bez warzyw. A reszta to już jak chcecie. Całość doprawimy jeszcze solą i pieprzem. Oczywiście można by było to zrobić na boku, ale wiecie, jak to jest. Czasami przygotowuje się coś od tak. I się tego za bardzo potem nie planuje. Też sprawdziłby się na przykład sos sriracha, coś takiego na ostro. Ja idę trochę prosto, z pieprzem po prostu. I teraz tak, jeżeli chodzi o szynkę, ja wykorzystam szynkę włoską. To jest akurat dojrzewająca, ale mi smakuje, także jak chcecie, możecie dać również salami albo innego rodzaju wędlinę, szynkę. Sypiemy mozzarellę. Ja mam akurat mozzarellę w wiórkach, możecie wykorzystać normalną mozzarellę taką w kulkach i ją po prostu pokroić. Sera nie daję za dużo, bo serem będę chciała na koniec wszystko przyozdobić i jak już będzie pozwijane. Jest bardzo ciągnąca się mozzarella, także nie za dużo. I zawijamy.
Dobra. I taką całość dzielę na kawałki nożem i układam na blaszce. Każdą pizzerinkę kroję na mniej więcej 2-3 cm i za pomocą noża przykładam na blaszkę. Tak jak widzicie, ostatecznie pizzerinki robiłam takie raczej 2-centymetrowe. Wyszło mi ich 10, także całość teraz posypię odrobiną mozzarelli i te nasze przystaweczki wstawiam już do piekarnika, aby się jako pierwsze upiekły. A w międzyczasie, jak się będą piekły, zajmiemy się naszymi słodkimi wypiekami. Mały twist w naszych słodkich wypiekach jest taki, że zamiast mleka zwykłego dałam napój kokosowy i na całe opakowanie 40 gram budyniu waniliowego powinniśmy dodać pół litra mleka. Ja natomiast dodaję tylko 300 i całość od razu rozrabiam w naczyniu. Do całości dodajemy oczywiście jakieś słodzidło. W moim przypadku będzie to erytrytol. Wlewam całość i mieszamy do ugotowania budyniu. Przechodzimy teraz do przygotowania naszych rurek waniliowych. Całość dzielimy na 6 mniej więcej równych części. Jak będą trochę nierówne, nic się nie stanie. I teraz tak, nasz budyń staramy się nakładać na samym środku. Będzie nam wtedy łatwiej po prostu zawinąć. Spokojnie można było zrobić budyniu do 20 gram, także to taka informacja dla Was. No i co, teraz zawijamy nasze maleństwa. Nic nie uklepujemy, po prostu kładziemy tym jakby szwem na dole, dzięki czemu po prostu budyń nam nie wypłynie. Resztę budyniu możecie albo zjeść, albo zrobić na przykład ciasto z skarpetnikami czy krakersami. A właśnie nam się upiekły pizzerinki. Zwiększyły swoją objętość oczywiście. Więc delikatnie zdejmę je, przełożę na bok i zaraz zajmiemy się do końca naszymi słodkimi rurkami waniliowymi. Rurki mamy w ten sposób przygotowane, że je po prostu wsadziliśmy w budyń i zwałkowaliśmy. Potrzebujemy jeszcze trochę mleka, bądź napoju roślinnego, bądź ubitego jajka, co wolicie. I będziemy odrobinę posypywać cukrem z góry, żeby to fajnie wyglądało. Mleczka, napoju roślinnego naleję sobie odrobinkę, bo tego naprawdę dużo nie trzeba. Więc osobiście w takich sytuacjach, gdzie mam tylko Kilka sztuk. Nie wykorzystuję jajka, bo nie chcę marnować. Wiecie co, w zasadzie to może zróbmy tak. Połóżmy nasze rurki już w docelowym miejscu, czyli na tym papierze. Teraz się zastanawiam. Będziemy tak układać bokiem, żeby się na pewno zmieściły wszystkie. Pamiętajcie o tym, że to jest ciasto francuskie, a jak każde ciasto francuskie rośnie, więc zostawimy sobie trochę przestrzeni na to, żeby nasze rurki mogły zwiększyć objętość. Dobra, rurki ułożone. Biorę napój roślinny i smaruję obficie. Myślę, że dwa razy każdą rurkę, tak żeby było mokre ciasto z góry. Odrobinę cukru, ja sobie paluchami to zrobię, wam przedstawię. Można było wykorzystać też cukier waniliowy, żeby tutaj jeszcze bardziej pachniało wanilią. Dobra, gotowe. Wstawiamy do piekarnika i czekam, aż urośnie. Kiedy ciastka się pieką, ja przetestuję pizzerinkę. Super. Idealne na imprezę. Ale też do pracy. Na drugie śniadanie, czy na kolację, na wspólny wieczór z filmem. Polecam. Mam nadzieję, że przepis przypadnie Wam do gustu i zapraszam do obejrzenia innych przepisów. Cześć!